무궁화 꽃이 피었습니다.
Hejka moje duszki, tutaj Wasza Spectra. Dziś, po tak dłuższym czasie, postanowiłam, że powoli będę wracała do Was. Dziś wracam już do Was jako osoba dorosła, dlatego przygotowałam dla Was aż 18 powodów, dla którego na moją osiemnastkę wybrałam sobie akurat lalkę z kolektora z serii Squid Game Monster High Yeonhee. Jednak prezent na osiemnastkę musiał być wyjątkowy. Was zapraszam do filmiku i przy okazji otworzymy sobie Yeonhee. Pierwszym powodem, dla którego właśnie wybrałam sobie ją jako prezent na moją osiemnastkę, to jest to, bo dorosłość to gra. Serio, nie ma instrukcji, zaczynasz i musisz się nauczyć wszystkiego sama. Tak samo jak w Squid Game. Jedna decyzja przecież może zmienić wszystko, dosłownie wszystko. Dlatego ta lalka to dla mnie symbol właśnie tej gry, na którą właśnie przeszłam. Z takich ciekawostek ogólnie mam ją już od połowy marca, ale niestety trochę mi się zdrowie popsuło, przez co nie mogłam podzielić się tym z Wami, ponieważ moja osiemnastka przypadała na 27 lutego 2025 roku. Drugim powodem, dla którego wybrałam tą lalkę, ponieważ wygląda niewinnie, ale ma w sobie coś niepokojącego. Z dala duże oczy, dziecięca twarz, ale w środku jest o wiele więcej. Tak samo jak w dorosłości. Na początku brzmi jak wolność, ale gdy już jesteś w środku, niestety zaczynasz czuć jakąś przewagę pewnych decyzji i jak bardzo powoli zmienia się twoje życie. Powiem Wam szczerze, że naprawdę jej butki mi się podobają. Takie detaliczne, jestem strasznym detalistą. Dorosłość wymaga spokoju, nawet wtedy, gdy wszystko się tak naprawdę wali. Ta lalka stoi spokojnie, nawet gdy wokół niej dzieje się tak duży chaos. Dla mnie to jest znak. Nie panikuj, stój, myśl, oddychaj. Zaczynam ufać tylko i wyłącznie sobie. W dzieciństwie miałam koło siebie osoby dorosłe, którzy mówili tak naprawdę, co mam robić. A teraz mogę decydować o sobie sama. Sama ponoszę konsekwencje i chcę mieć przy sobie coś, co będzie mi przypominało o tym etapie. Jej strój tak naprawdę symbolizuje taką, powiedzmy, odwagę.
Jak się ją ciężko otwiera. <laughs> Tak, żeby jej też nie uszkodzić, nie? Tak naprawdę nie jest to strój, który powiedzmy błyszczy, który jest różowy, tak jak nam zazwyczaj dzieciństwo jest pokazywane w najlepszych tak naprawdę barwach. Ale ta sukienka dosłownie krzyczy: patrz na mnie, tak samo jak w dorosłości. Patrz, nie uciekaj od danej decyzji, od danej sytuacji. Chcę być pewna siebie i iść do przodu. Mattel, osobiście Cię teraz popieram za tą grzywkę, że nie wysłano mi byle czego. Tylko że ta faktycznie grzywka jest prosta i naprawdę solidnie się na razie trzyma. Mamy już odczepione dwie nóżki, a kolejnym powodem dorosłość to często gra pozorów. Uśmiecham się, mówię, że wszystko jest ok, ale nie zawsze tak jest. Ta lalka nie musi się uśmiechać, żeby być silna. I to mnie w niej chyba najbardziej urzekło. 18 to czas w tym momencie, kiedy nie pytam dosłownie, co mam robić. Po prostu to robię. Bo jednak sama ustalam wtedy zasady, sama decyduję, co dla mnie dobre. Jak ta właśnie lalka. Nie przeprasza za to, kim jest. Nie chcę zwykłej lalki. Chcę czegoś, co ma znaczenie. Coś, co nie tylko wygląda, ale też mówi. Po latach coś, co mi przypomni o tej chwili. Kim byłam, jak zaczynałam dorosłość tak naprawdę w swoim życiu. Dorosłość to trochę taka, powiedzmy, siła, a trochę tajemnica. Nie każdy musi wiedzieć, co czuje, nie wszystko trzeba mówić. Czasem wystarczy obecność, spojrzenie, tak naprawdę gest, bo tak naprawdę czasami gesty więcej wyrażą niż na przykład słowa. Trochę to tak jakby przechodzenie z etapu lalek, powiedzmy Barbie, gdzie wszystko jest kolorowe, różowe w ogóle, do tak naprawdę Squid Game. Bo Barbie to taka bajka, ta lalka to rzeczywistość, nie idealna, ale prawdziwa. I to bardzo pasuje teraz do mnie. Ta lalka tak naprawdę wie wszystko. Ona się dosłownie zachowuje tak, że patrzy i jakby wszystko już tak naprawdę wie. Tak naprawdę to spojrzenie daje siłę takie, że będziesz wiedziała, co robić, jak tylko tak naprawdę przyjdzie czas.
Piękno tak naprawdę może być inne. Nie musi się tak naprawdę uśmiechać, błyszczeć. Może być dziwne, chłodne, tajemnicze, ale jednak plusy tego ogólnie też są. Bo nie chcę być jak wszyscy. Nie chcę wybierać tego, co modne, tylko to, co mówi o mnie. Ta lalka mówi tak naprawdę bardzo dużo. Nawet bez słów. Możesz pisać własny tak naprawdę scenariusz. Tak naprawdę może to być bajka, ale nie zawsze dorosłość będzie kończyła się bardzo dobrze. Czasami decyzje będą błędami w naszym życiu. No i to jest akurat normalne, a ta lalka będzie trochę tak jakby moim talizmanem. Bo to tak naprawdę ja teraz będę autorką swojej opowieści. Nie mama, nie szkoła, nie świat, a ja sama. Bo to jest moja historia i tak naprawdę chcę reprezentować nią, powiedzmy, jak najlepiej. Nawet jeżeli będzie coś trudnego, to nie mogę po prostu zapomnieć o sobie. Moje marzenia, moje emocje, moja siła. Ta lalka będzie mi przypominać nawet gdy zapomnę. Mogłam tak naprawdę wybrać cokolwiek, a wybrałam akurat ją. I to znaczy więcej niż się wydaje. To nie jest tylko dla mnie, powiedzmy, lalka. To tak naprawdę jestem ja, ale w wersji symbolicznej. Cicha, ale konkretna, trochę dziwna, ale to akurat całkowicie ja. Jestem naprawdę mega szczęśliwa, że w końcu po tak dłuższym lekko czasie otworzyłam ją. Tak naprawdę ja jestem mega zadowolona z jakości po prostu produktu i mimo, że ona trochę ma to ciało podobne do G3, to tak naprawdę ja uważam, że jej pasuje. Akurat tej lalce pasuje. Bardzo dziękuję, że zostaliście do końca i że mogliście wysłuchać tak naprawdę, co ja sądzę o dorosłości. I tak naprawdę wiem, że to jest dla mnie nowy etap w życiu. No, nie jestem jeszcze tak, powiedzmy, przyzwyczajona, bo to dla mnie po prostu jest nowa sytuacja. Ale naprawdę mega się cieszę, bo wiem, że czekają mnie i dobre, i może słabe chwile, ale jednak po to jest życie, żeby się uczyć, ale jednak też jak najwięcej się uśmiechać, starać się po prostu być w miarę spokojnym, bo nerwy tak naprawdę nic nie pomogą, aczkolwiek wiem, że czasami się tak nie da. Ty, nie patrz tak na mnie, bo tak naprawdę nie ruszyłam się. Ojej.